Mężczyźni często czerwienią się na samo słowo prostata, a przecież trzeba o niej mówić, ponieważ nowotwór prostaty to najczęstszy nowotwór złośliwy u mężczyzn. Pan profesor przekonuje, że warto poznać wroga.
Zacznijmy od tego, że wyjaśnimy sobie, czym jest prostata. Prostata jest to narząd położony u mężczyzn w miednicy, którego celem jest produkcja płynu, w którym zawieszone są plemniki. Niestety z tego narządu może wywodzić się nowotwór złośliwy. Na dodatek taki nowotwór, który długo nie daje żadnych objawów, jest zatem podstępny. Proszę pamiętać o tym, że wczesne wykrycie tego nowotworu daje szansę nam i pacjentowi na uzyskanie trwałego wyleczenia.
Skutecznego.
Bardzo skutecznego.
Skuteczne leczenie raka prostaty powinno zacząć się od jego rozpoznania. Do tego służy biopsja. Podczas tego badania lekarz za pomocą igły wprowadzonej do prostaty pobiera fragment podejrzanej tkanki w celu dokładnego zbadania go pod mikroskopem w poszukiwaniu komórek nowotworowych. Jeśli lekarz potwierdzi nowotwór złośliwy, ważne jest określenie, jak zaawansowana jest choroba i jak jest agresywna, bo od tego zależy metoda leczenia. Jeżeli nie obserwuje się przerzutów, stosuje się albo napromieniowanie, albo usuwa się prostatę chirurgicznie, czasem z węzłami chłonnymi. Warto zaznaczyć, że obie metody leczenia są stale udoskonalane i obie pozwalają wyleczyć znaczną część mężczyzn. U części pacjentów w bardzo wczesnym stopniu zaawansowania, gdy utkanie nowotworowe jest oceniane jako umiarkowanie złośliwe, lekarz może zaproponować obserwację i podjęcie leczenia wtedy, gdy choroba postępuje. Warto podkreślić, że jest to bezpieczna metoda postępowania.
Jakie objawy powinny zaniepokoić panów?
To bardzo ważne pytanie. Proszę pamiętać, że jest to nowotwór podstępny, nie dający e, żadnych objawów na wczesnych etapach. Zatem bardzo gorąco namawiam panów po pięćdziesiątym roku życia do regularnego odwiedzania urologa. No chyba że ktoś w rodzinie miał przypadki raka prostaty, wówczas takie wizyty należy rozpocząć wcześniej.
Jak się dostać do tego urologa?
Potrzebne jest skierowanie od lekarza pierwszego kontaktu, który z pewnością takie skierowanie wystawi.
Dla kobiet wizyta u ginekologa to jest zwykła rzecz, po prostu idziemy się zbadać, tak? A mężczyźni jednak mam wrażenie, że unikają urologa.
To prawda, aczkolwiek zupełnie niesłusznie, bo specjalista jest od tego, żeby pomóc, a nie oceniać. Proszę pamiętać, że po pięćdziesiątym roku życia problemy ze wzwodem, z oddawaniem moczu są powszechne i bardzo psują jakość życia, a wcale nie musi tak być, bo lekarz może pomóc.
Wciąż panuje takie przekonanie, że rak prostaty to jest wyrok.
Nie, proszę Państwa, to jest mit. Rak prostaty, jeżeli nie ma przerzutów, jest chorobą uleczalną. I ważne jest to, że nawet wtedy, kiedy nowotwór już dał przerzuty i nie potrafimy pacjenta trwale wyleczyć, to leczymy go całymi latami, przy czym jakość życia pacjenta jest naprawdę niezła.
Nowotwór prostaty może tworzyć przerzuty. Komórki nowotworowe odrywają się od guza w prostacie i przenoszą na inne organy. Teoretycznie komórki raka prostaty mogą rozprzestrzeniać się po całym organizmie, ale w praktyce najczęściej atakują węzły chłonne i kości. W takich przypadkach podstawowe znaczenie ma zablokowanie działania testosteronu, czyli płciowego hormonu męskiego. I choć na tym etapie lekarze jeszcze nie potrafią trwale wyleczyć pacjenta, to takie działanie sprawia, że przez stosunkowo długi czas jesteśmy w stanie kontrolować nowotwór, powstrzymywać jego rozprzestrzenianie się po organizmie. Postępy medycyny sprawiają, że akurat ta choroba w fazie zaawansowanej może być nawet postrzegana jako schorzenie przewlekłe.
Kto jest najbardziej narażony na raka prostaty?
Rak prostaty jest to choroba starzejących się mężczyzn. Występuje właściwie po pięćdziesiątym roku życia, a szczyt zachorowań to około siedemdziesiątego roku życia. Warto pamiętać, że zła dieta, otyłość sprzyjają zachorowaniu na raka stercza, a zdrowy tryb życia zmniejsza ryzyko zachorowania. Wiemy też, że na raka prostaty częściej chorują ci panowie, u których w rodzinie ktoś już chorował.
Nie pozostaje mi nic innego, jak krótko i stanowczo powiedzieć wszystkim panom w średnim i starszym wieku: marsz do urologa.